Cześć, witajcie! Dziś serdecznie Was zapraszam na materiał, gdzie przetestujemy, zobaczymy, jak się sprawdza pelet z firmy Dartex Wilga. Dostarczamy ciepło. Wiele osób się pytało e, gdzieś tam w komentarzach na Facebooku, na YouTubie, gdzie jak wygląda właśnie proces spalania, jak się sprawdza pelet oczywiście z tej firmy. Na samym wstępie serdecznie zapraszam do subskrypcji, do lajka, bo to bardzo motywuje do udostępnienia tego materiału, a my przejdźmy do meritum, jakim jest oczywiście test, sprawdzenie, jak się sprawdza otóż ten pelet. Na samym wstępie mogę powiedzieć, że worki naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości. Żaden przy transporcie mi się nie rozerwał. Śmiało mogę powiedzieć, że pelety, które testowałem, to jest to najmocniejsza folia, jak, jakim oczywiście miałem pelety. Przejdźmy do meritum. Produkt polski w w w kropka pellet dartex kropka p l, piętnaście kilogramów w worku, średnica sześć milimetrów, numer telefonu, sto procent eko. Bardzo yy, jasny pelet, to na pewno trzeba mieć na uwadze. Ciepło spalania powyżej dwudziestu megajouli, średnica sześć milimetrów plus minus jeden milimetr. Wartość opałowa na worku mamy siedemnaście i pół, z tego co wiem od producenta jest ona w okolicy osiemnaście i pół megajoula, czyli mamy tą wartość opałową naprawdę już na bardzo fajnym poziomie. Gęstość nasypowa większa niż sześćset pięćdziesiąt kilogramów na metr sześcienny i zawartość popiołu mniejsza niż zero przecinek siedem procent. Za chwilkę otworzymy sobie worek, zobaczymy, jak wygląda ten pelet i zobaczymy, jak się on oczywiście rozpuszcza. A więc otwórzmy worek. Pelet, jak sami widzicie, na pierwszy rzut oka naprawdę bardzo, bardzo jasny i bardzo fajnie pachnie sosną po otwarciu worka. To trzeba mieć na uwadze. Bardzo fajnej średnicy oraz zapachu i koloru pelet. Przejdźmy do rozpuszczenia troszeczkę tego peletu. Zobaczymy, jak się on oczywiście rozpuszcza. Mamy oczywiście pelet. Za chwilkę zobaczymy, jak ten pelet puchnie. Już widzimy powoli, że ziarenka peletu się do góry nam unoszą. Dosłownie po kilku sekundach sami zobaczcie, jak ten pelet szybko puchnie. Widać, że to jest czysta trocina. Nic tutaj nie widać, że by były jakieś dodatki.
Bardzo fajnie puchnie. Przejdźmy oczywiście do kotła. Zobaczmy, jak ten pelet się pali. A więc możemy zobaczyć, jak się pali pelet Dartex Wilga. Zobaczcie, bardzo fajny, długi płomień z palnika nam wystaje. Przy podawaniu jest troszeczkę dłuższy. Charakterystyka palenia tego peletu jest naprawdę na bardzo fajnym poziomie. W kotle jest czysto siwo. Spójrzmy na ścianki kotła, zobaczcie, jest lekko co opylone. Co bardzo ważne, brak jakiegokolwiek spieku. Nic się nam nie spieka. To jest oczywiście popiół z ponad dwustu czterdziestu kilogramów. E, jakaś tam resztka, dosłownie jeszcze, dosłownie z dwa trzy kilo chyba e, jest w, w koszu. Także zobaczcie, no pelet rewelacyjnej po prostu e, charakterystyki, nic nie spieka, popiół, istny pył. E, przejdźmy oczywiście do podsumowania tego peletu, jak to wychodzi w całokształcie. Powiedzmy właśnie kilka słów na temat oczywiście samego peletu. Paleta została bardzo dobrze dostarczona, nigdzie nie uszkodzona. Widzicie na przebitce właśnie, jak były ułożone worki. Po otwarciu worka bardzo jasnej kolorystyki same, sam, sam pelet, bardzo mocne worki. To naprawdę trzeba mieć na uwadze. I śmiało mogę powiedzieć, że są to najgrubsze worki, z którymi miałem do czynienia. Chodzi oczywiście o worki z peletem. Także na duży plus. Po otwarciu worka bardzo fajnie pachnie sosną. Jest, sami zobaczcie, że po, po rozpuszczeniu no, jest bardzo, bardzo czysty. Zero jakichś tam domieszek, także na duży plus. Średnica sześć milimetrów, wartość opałowa na worku siedemnaście i pół, z tego co się dowiedziałem osiemnaście i pół megajoula wychodzi, także na bardzo fajnym poziomie. Popiół zero przecinek cztery a zero przecinek trzy na takim właśnie przełamaniu procenta, także na bardzo fajnym poziomie. Naprawdę jest spoko, bez, nie ma nawet spieków, czysto się pali, naprawdę na duży, duży plus. No i myślę, że ja na następny sezon zimowy na pewno sobie kupię ten pelet w większej ilości, około trzech ton, bo naprawdę robi robotę, bardzo fajnie się, się pali, szybko można ten kocioł ustawić i mieć po prostu całą zimę, że tak powiem, z głowy, także na duży Plus, jeżeli oczywiście materiał się podobał, to oczywiście łapka w górę, bo to motywuje. Udostępnijcie materiał, a my się widzimy już za tydzień. Do zobaczenia, cześć!